Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Sponsorem kanału jest X T B, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Adrian Węgierski, M M A kropka P L, a ze mną Sebastian Fabijański. E, no, nowa twarz, nowy nabytek organizacji Fame. Jak do tego doszło, że już niebawem zobaczymy cię w oktagonie?
E, wiesz co, e, tak naprawdę znowu mnie korci, żeby przekraczać jakieś granice e, też w tym artystycznym życiu, bo ja tutaj, ja Sebastian Fabijański jestem tu ostatni raz, nie? W sensie jakby następnym razem już tu będzie e, ktoś inny z, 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 w mojej skórze.
Mhm.
Więc jest to jakiś rodzaj eksperymentu totalnie, po prostu gdzie to mnie zaprowadzi, nie wiem, mam nadzieję, że nie skończę jak Andy Kaufman.
Mhm. Czy ta decyzja była spontaniczna, czy ty już od jakiegoś czasu śledzisz tą, te organizacje freakowe, te wydarzenia, e, właśnie związane z mieszanymi sztukami walki?
Wiesz co, e, znaczy mniej więcej orientuję się, bardziej jakby nie ukrywam, że jestem mm, i śledzę K S W, U F C. Um, freakowe w, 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 gale oglądałem tak naprawdę dla, pewnie dlatego, dlaczego oglądają to inni, tak? Czyli nie dla walorów sportowych, tylko dla tej otoczki, która to tworzy, tak?
Mhm.
No bo tutaj, tutaj ten entertainment tak naprawdę e, robi te wyniki, robi te liczby, nie? A nie, nie sam sport. Więc, ale tak trochę się orientuję, ale też bez przesady.
Mhm. No, y, gale freakowe to nie tylko bardzo mocne, bardzo głośne nazwiska, jakimi niewątpliwie ty również do nich należysz, ale też te zestawienia. Te zestawienia, które budzą bardzo dużo emocji. I powiedz mi, czy ty, y, w kontrakcie, w przypadku rozmów właśnie stawiałeś na to, żeby twój rywal był tą osobą, która wzbudzi w tobie duże emocje?
<laughs> Tutaj się pojawia dyskusja, nie? W sensie jakby rozkmina moja tak naprawdę, no bo przecież ja nie będę tu sobą, więc ja nie wiem, jakie emocje wzbudzi mój rywal w mojej postaci, nie?
Wzbudzi to w tej postaci.
Więc jakby to jest... Może to jest, wiesz, jakaś taka filozofia, którą ja tutaj sobie tam coś, wiesz, pitolę, jakieś głupoty, można powiedzieć, co on wymyślił znowu, co on wymyślił? Odklejeniec. Natomiast to jest, wiesz, fascynujący zupełnie proces, nie? W sensie kto nie grał nigdy roli tak naprawdę wchodząc w nią tak, że po prostu później nie ma, że nie pamiętał, co się działo na planie, to nie wie, czym to jest, nie? A, a robienie tego nie na planie, tylko trochę w życiu, gdzie ja staram się naprawdę w życiu nie grać.
No to, to jest mega fascynujące, nie? W sensie i, i dostawać po mordzie <laughs> jako nie ja, tylko, tylko jakiś, wiesz, moje alter ego, nie? No, moim zdaniem będzie dobra zabawa, no. Na pewno dla mnie, a czy dla ludzi, to już nie wiem. Zobaczymy.
Wiele, wielu na pewno fanów ostrzy sobie zęby, zestawia cię w linii prostej z Quebo, bo myślę, że ten pojedynek na pewno rozbudziłby ogromne emocje. Jak ty byś zapatrywał się na taki pojedynek?
Wiesz co, tak naprawdę to ja nie mam czegoś takiego, że tak, tak, daj mi Quebo, wiesz, jakby ja mam do tego konfliktu jakiś taki stosunek, wiesz, tam, powiedziałbym brzydko, ale nie chcę przeklinać.
Mhm.
Eee, ani mnie on ziębi, ani grzeje, nie? Jakby teraz tutaj, nie wiem, miałbym stanąć face to face z Quebo, nic, nic by to we mnie nie zrobiło, nie? W sensie w ogóle jakaś przeszłość to też moim zdaniem ja to traktowałem od początku jakoś konwencjonalnie, tak? W sensie zrobiłem sobie taki cringe'owy występ w Hejt Parku specjalnie, tak? To było specjalnie właśnie cringe'owe i świadom-, świadomie to zrobiłem, ale niestety nie spotkało się to, wiesz, jakby ze zrozumieniem, tylko raczej z, z spiętymi pośladami po prostu. No to wiesz, no to przyjąłem to, no. Nie pierwszy i nie ostatni raz się pomyliłem, wiesz, no.
No, na pewno Quebo jest e, tą osobą, która będzie elektryzować, ale czy już padały jakieś nazwiska? Czy w tych rozmowach e, byli...
Tak, były, tak, tak. No potem rozmawiamy, no. Jest jakiś pomysł, jeden konkretny i
Mhm.
zobaczymy.
E, Jest tu wiele nazwisk, które już mają bardzo mocno wyrobioną pozycję, jeżeli chodzi o Fame. Powiedz mi, czy ty te osoby znasz, choćby na przykład e, pana Jacka Murańskiego, który dzisiaj toczył swój pojedynek.
No wiesz, no znam, no w sensie jakby znam, no. To są postaci gdzieś, wokół których było bardzo dużo szumu, eee, więc trudno było nie znać, mimo że ja nie jestem jakoś szczególnie, wiesz, e, stałym bywalcem YouTube'a i, i jakimś o, jakoś oblatany, wiesz, w twórcach i, i w tym, co się dzieje na karcie na czasie, bo, bo kompletnie nie. Natomiast tak, znam te postaci, no.
A czy jesteś w stanie może przytoczyć jakiś konflikt albo jakiegoś zawodnika e, organizacji freak fightowych, może organizacji Fame, którego, nie wiem, znasz, śledzisz albo zrobił na tobie czy ten konflikt, czy ten zawodnik jakieś e, wrażenie?
Hmm, czy, yy, lu, wiesz co, chyba lubię, Eee... Czekaj, bo tak teraz sobie lecę po, po, po tych...
Mhm.
E... Tak zastanawiam się, komu jak, nazwijmy to, kibicuję, nie? Bo wiesz, chyba, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo tak naprawdę w większości to ja to oglądam z ciekawości, nie? To nie jest tak, że ja jestem team ktoś, tak? W sensie jakby patrzę i sobie, a tu, tu ten, tu to, tu tamten, tamto, <laughs> wiesz, i sobie tak obserwuję to. E, więc jakby tak mało w tym siedzę, żeby, żeby tak się naprawdę tym e, jakoś przejmować. Natomiast e, wiesz, może, może nie z freak fightowych, ale, ale na pewno, wiesz, jakby absolutnie jestem, kocham, kocham Mameda, nie?
Mhm.
Khalidowa, no to dla mnie to jest, wiesz, wirtuoz absolutny, tak?
Mhm.
Eee, koleś, który, no to jest, wiesz, to jest magik w ogóle moim zdaniem. To jest, to jest facet, który, który, no tak jak mówię, wirtuoz, tak? I, i tam gdzieś tam faktycznie bije mi serce, że jak oglądam walki Mameda, no to mam takie poczucie, kurde, wiesz, że jak dostał tą bombę od Soldicia, to, mi, to, to autentycznie było mi przykro, nie?
Mhm. A jak zapat-
Nawet napisałem do Maćka Kawulskiego, mówię, Maciek, weź pozdrów ode mnie Mameda. Mam nadzieję, że tam wszystko z nim okej, no bo to, Jezus, ta bomba była straszna.
mhm. Jak zapatrujesz się na ten pojedynek z Mariuszem Pudzianowskim? No bo niewątpliwie jest to, mogę chyba użyć tego słowa, największa walka w polskim M M A.
No mam nadzieję, że będzie <laughs> Mamed uważał na podbródek, bo, bo Michał Materla nie uważał.
Mhm.
I tak go, wiesz, jeszcze tak go chwycił, tak, nie, nie było, nie było to jakieś takie, wiesz, że tam mu tak w bliskim, wiesz, dystansie, tylko po prostu tak go i złożył po prostu jak scyzoryk, nie, więc...
No tak, tak, to był długi pod... Mhm.
Ale no myślę, że Mamed, wiesz, no swoją sprawnością, swoim, swoją motoryką, wiesz, i tym... Chociaż no tutaj może być już, wiesz, kwestia wieku, tak, że to, to już nie jest ten refleks, to już nie jest ten wyczucie dystansu, nie, bo Mamed zawsze na tym bazował, tak, w sensie on idealnie potrafił wyczuwać e, dystans i wiesz, i tam trudno było go szarpnąć. Ale wydaje mi się, że nadal, no w sensie Mariusz w ogóle imponujący dla mnie zrobił, wiesz, robotę, nie, w K S W. Imponującą, absolutnie, nawet pięknie się popłakał tam, wiesz, jak mówił po walce z Materlą, nie? Widać było, jak, jak ten facet, jaką on charówę wykonał, nie? Żeby jakby ludzie go uszanowali w tym, nie? Żeby nie, nie patrzyli na niego jak na jakiegoś freaka w poważnej federacji.
Więc, e, więc duży szacunek mam do niego. Natomiast wydaje, wydaje mi się, wiesz, że z racji też warunków fizycznych, wiesz, jakby sprawności, po prostu, wiesz, tego, co Mamed potrafi zrobić, no to, to, to moim zdaniem no ten, ten, ten zasięg tutaj może mieć e, kluczowe znaczenie, nie? W sensie nogi, wiesz, no jak masz, jak masz bardzo nabite mięśniami ciało, no to nie ma możliwości, żebyś potrafił bardzo dobrze się rozciągnąć, tak? W sensie jakby, no to, bo ten mięsień jest, rozumiesz, on jest nabudowany, on jest rozciągnięty. Mamed jest po prostu, wiesz, jakby on jest jak struna, on po prostu widzi, wiesz, ten telefon, co wykonał e, z tym, o Jezu, z tym Bryt, Bryt, Brytolem, co mu, e, co mu takiego high kicka z Kodaską, co mu zadzwonił do niego, wiesz, halo?
Scott Askham.
<laughs> Kurwa.
To było mocne, no.
No to wiesz, no to stary, no to wiesz, że on w ogóle sięgnął, no to wyobraź sobie, wiesz, że taką nogę robi, e, robi na przykład Mariusz Pudzianowski, no moim zdaniem nie te warunki w ogóle, nie? Więc, więc mam, mam, mam wrażenie, że, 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 że Mamed to wygra, ale sport jest sport, nie? W sensie tutaj nie ma, wiesz...
Wszystko się może zdarzyć. Sebastian, jeszcze na koniec, jak wygląda twoje doświadczenie w sportach walki? Jakieś widziałem migawki z twoich jakichś takich chyba treningów, czy to na worku, czy może jakaś walka z cieniem, ale jak to doświadczenie twoje wygląda?
Wiesz co, no ja trochę tam y, za mało lata też, nie? W sensie jakby i, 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 i judo, i kickboxing, i boks. E, też przy okazji różnych filmów trzeba było, wiesz, jakby e, e, nauczyć się gdzieś tam.
Wyprowadzać ciosy jakieś.
Tak, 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 więc jakby myślę, że to ogarniam. E, e, oczywiście nieprofesjonalnie i nie będę tutaj kozaka z siebie robił, bo nim nie jestem. E, I zobaczymy, zobaczymy, gdzie jakby to, e, e, gdzie mnie zabrnie tak naprawdę, znaczy gdzie mnie zaprowadzi cały proces przygotowań tutaj, nie? W sensie i, i jak to będzie wyglądało, no. Mam nadzieję, że wiesz, że się nie wygłupię, no bo tego bym nie chciał.
Dużo e, osób, gwiazd, które wchodzą w świat freak fightów, mocno, głośno mówi o swoich doświadczeniach bardziej ulicznych, może takich, które były jakimiś sesjami e, na ulicy. Czy ty takie posiadałeś i czy też jakimś doświadczeniem w tym zakresie możesz się pochwalić?
Wiesz, jak teraz powiem, że tak, to później będą mi to wyciągać, wiesz, jakby każdy ma jakieś doświadczenia na ulicy, ja mam swoje, nie? Natomiast robić z siebie jakiegoś, wiesz, ulicznika, który, e, który z niejednego chleba piec jadł, to też bez sensu, no bo wiesz, potem klatka wszystko zweryfikuje, nie?
Mhm. No to Sebastian, na koniec, czy przypomniałeś sobie to zestawienie, e, czy tego zawodnika, e, który właśnie w jakiś sposób zwrócił, zwrócił twoją uwagę e, w historii freak fightów?
Um... <laughs> Aha, ja uwielbiam, wiem już, uwielbiam, <laughs> uwielbiam Don Kasjo po prostu.
No, czekałem na to.
To, to tak, to co on, to co on po prostu, wiesz, te, te, ten jego taniec, w ogóle to wszystko to jest, wiesz, to jest tak, od, to jest tak odjechane.
Jasne.
On jest wiadomo, jaki jest Kasjusz, tak? W sensie to nie, nie muszę, każdy go zna. Natomiast po prostu to oglądasz z bananem na ryju, nie? Ja pamiętam, jak oni z Boxdelem dali to show, tak? W sensie, co on z, po walce, po walce z, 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 z Wrzoskiem e, walczył <laughs> jeszcze z Boxdelem, nie?
Po drugim, tak, drugi pojedynek, tak.
Jak oni te, <laughs> kurwa, to, to była beka po prostu taka, że wiesz, że to się chciało oglądać, więc ja, tak, ja lubiłem bardzo Kasjusza, no.
Super. Sebastian, zostawmy trochę na, na później, na pewno będziemy mieli jeszcze okazję nieraz się zobaczyć.
Tak.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę. No i co? Witamy w Federacji Fame.
Zobaczymy na jak długo.
Dzięki wielkie.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose X T B.
Dlatego warto wybrać X T B.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz X T B i inwestuj w ponad pięć i pół tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.